Hej wszystkim, nazywam się Radek Anuszewski, prowadzę bloga frontcave.pl i chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o bibliotece ImmerJS. Biblioteka ta pomaga w osiągnięciu niemutowalności. Niemutowalność polega na tym, że raz ustawiona wartość nie może być zmieniona. I głównymi zaletami niemutowalności, jakie daje nam niemutowalność, to uproszczona obsługa wielowątkowości czy wieloprocesowości, a także mniej błędów spowodowanych przestawianiem wartości w różnych miejscach aplikacji. Że wartość zmienia się w jednym miejscu, a efekt tego widzimy w kolejnym, ponieważ one współdzielą referencje. Więc tak jak powiedzieliśmy, do implementowania niemutowalności posłuży nam biblioteka ImmerJS. Ona ma bardzo proste API, gdzie główną funkcją jest funkcja produce. Efektem działania tej funkcji są obiekty javascriptowe, więc nie trzeba robić konwersji z formatu oraz do jakiegoś innego formatu. Jest ona zastosowana pod spodem w bibliotece Redux Toolkit, o której jeżeli chcesz poczytać, to wejdź proszę na frontcave.pl/toolkit. Tam jeżeli podasz imię i adres e-mail, będziesz mógł pobrać dokument, gdzie omawiam tą bibliotekę. Ale wróćmy do naszej prezentacji. Więc mamy biblioteka ImmerJS eksportuje funkcję produce odpowiadającą za utworzenie nowego stanu. Ta funkcja może zwracać nową funkcję, której możemy użyć w useState, w useReducer i w reducerze reduxowym, na czym nam głównie zależy. Więc spójrzmy na naszą aplikację. Bardzo prostą aplikację, która służy do dodawania zwierząt. Dodajemy sobie jakiegoś burka, co ma 3 lata. Widzimy, że dodał się do listy. Wyświetlamy to, co mamy w storze. Dajmy sobie jeszcze jednego jakiegoś Azora. Azor Age 4. I niech to będzie kot, bo czemu nie? Widzimy, że zliczamy submity oraz wyświetlamy dodane elementy. Teraz zobaczymy, jak to jest w kodzie zrobione. Czyli imię, wiek i gatunek przechowujemy w stanie lokalnym, ustawionym za pomocą setState. Liczbę submitów formularza zliczamy lokalnym reducerem, którego używamy za pomocą hooka useReducer. A także mamy w aplikacji reducer reduxowy, który przetrzymuje listę elementów, które zostały wysłane. I teraz, jeżeli spojrzymy, jak wygląda użycie setState, no to o ile to jest dla nas logiczne, jak to wygląda, czyli ustawiamy nowy stan, zwracamy nowy stan poprzez skopiowanie starego i dodanie, ustawienie nowej zmiennej, w tym wypadku name.
No to jest to w jakimś sensie nieczytelne, jeżeli ktoś nie miał z tym wcześniej styczności. Dodatkowo może to być problematyczne, jeżeli mamy zagnieżdżony stan. Wtedy trzeba jakby dostawać się do tych zagłębień i to zmieniać. I teraz jak może nam pomóc tutaj ImmerJS? Otóż możemy przepisać ten kod na taki sposób, aby on wyglądał jak kod mutowalny, który jest dużo czytelniejszy, dużo, dużo łatwiejszy w czytaniu. Najlepiej może przepiszmy to na używanie produce z ImmerJS. Oczywiście musi być zaimportowane z Immer. Już, już, już przepiszmy, tylko żeby się tutaj nie. OK. I tutaj zamiast działać w taki sposób, to zwyczajnie state.name równa się name. OK. OK, teraz powinno być dobrze. Teraz efektem działania funkcji produce jest funkcja, która odpali nasz callback. I teraz biblioteka zajmuje się niemutowalnością tego stanu zamiast my ręcznie. Możemy pisać kod w sposób w cudzysłowie mutowalny, który moim zdaniem jest dużo bardziej czytelniejszy. Teraz przypiszmy wszystkie set state na to, żeby używały tej formy. State age. Jest ona krótsza, bardziej zwięzła i moim zdaniem zdecydowanie bardziej czytelna niż breed równa się breed. Dobrze. Teraz analogicznie możemy zadziałać, jeśli chodzi o reducer. Zamiast używać wprost funkcji, możemy ją przekazać do funkcji produce. Czyli mamy funkcję produce, przekazujemy do niej funkcję i w nieco inny sposób przekazujemy tam initial state. Teraz tak, ponieważ tutaj nie zwracamy nowej wartości, a modyfikujemy poprzednią, to nie potrzebujemy returnów, możemy zrobić breaki i wartość submit counta podnosić wprost. Plus równa się 1. Widzimy, że skopiujemy sobie ten kodzik, żeby mieć to. Jeżeli mamy taki kod, Co jest kodem w sumie dość prostym, ponieważ to tylko dodaje 1 do wartości. Versus taki kod, no to ja nie mam wątpliwości, że taki sposób jest dużo czytelniejszy. Teraz, o, przepraszam, spójrzmy jeszcze na kod reducera, reduxowego. Tutaj możemy zastosować dokładnie taką samą operację, czyli zamiast wprost deklarować funkcję, możemy przekazać ją do metody produce. Zrobimy dosłownie to, co zrobiliśmy w tamtym miejscu. Tak samo base state już nie ustawiamy w taki sposób, a przekazujemy go jako kolejny parametr. OK. I używamy breaków zamiast returnów. Teraz przytrzymamy na chwilę, żeby to było widoczne różnica między oboma kodami, dlatego że jeżeli użyjemy metody produce, to możemy napisać w taki sposób. Zwyczajnie dodawać element do listy. To już biblioteka już zadba o to, żebyśmy mieli niemutowalność i nowy stan. Za każdym razem, żeby była nowa referencja. Nie potrzebujemy robić takiego dość skomplikowanego returna. Możemy go zamienić w proste dodanie do listy. Odpalmy w ogóle, czy to działa, tak jak mi się wydaje, że powinno. Dodajmy jeszcze raz jakiegoś burka, który ma 23 lata, bo czemu nie, jest psem. Ok, dodał się do listy. Dajmy Azora, który będzie miał 6 lat i będzie kotkiem, bo czemu nie? Czyli widzimy, że wszystkie funkcjonalności tej naszej prostej apki zostały zachowane. I jeżeli porównamy sobie kod, przykładowo wycofajmy, żeby mieć ten stary kodzik. Mamy taki kod versus taki kod, to ja nie mam wątpliwości, że dzięki użyciu, aha, jeszcze break, żeby się IDE odczepiło, nie mam wątpliwości, że ten kod jest czytelniejszy. Dodatkowo to nam znacznie, takie podejście znacznie uprości nam obsługę na przykład zagnieżdżeń, dlatego że w taki sposób będzie do nich się znacznie prościej dostać. Więc mam nadzieję, że nauczyłeś się dzisiaj czegoś nowego, że też podoba Ci się kod, który jest pisany przy użyciu biblioteki ImmerJS i że zastanowisz się, czy w kolejnym projekcie warto dać jej szansę. Także tyle z mojej strony. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymaj się.